Pani Alicja P., mieszkanka Ursynowa. Szanowne panie, piszę ten list, bo chcę, by dotarła do pani opinia zwykłych warszawiaków, którzy mają szczerze dość tej hucpy. Takiego śmietnika bałaganu, w nawiasie przechodziłam wczoraj obok pani z moimi gośćmi do Łazienek, nigdy tu jeszcze nie było. Jak paniom nie wstyd, trzy wykrzykniki. I to są kobiety, pielęgniarki, które z higieną winny być za pan brat. Zrobiłyście chleb w środku miasta. Dość tego. To nie tylko moja opinia, także moi znajomi, sąsiedzi mają o was podobne zdanie. Jeśli nawet na początku popieraliśmy wasze protesty, to teraz już mówimy nie. Zacięte z nienawiści twarze pań wystawiają jak najgorsze świadectwo całemu waszemu środowisku i protestowi. Wiadomo, że nie chodzi o podwyżki. Gdyby tak było, wasze przywódczynie nie wyszłyby wczoraj z rozmów z profesorem Religą. To przecież nie my wyszłyśmy, prawda? Nie kłamałyby bezczelnie na temat swojej okupacji URMU i warunków, w jakich tam przebywały.
Panu również bardzo serdecznie dziękuję.
Dajecie sobą manipulować. Dziś już wiemy, że jesteście na garnuszku komuchów, a ci robią wszystko, by znowu wyjechać na waszych plecach do władzy, by móc kraść, kraść, kraść na potęgę. I nie wierzcie swoim poplecznikom, którzy twierdzą, że ludzie są po waszej stronie. Już nie są. Poproście swoje dzieci, mężów, żeby zajrzeli na portale internetowe. Ludzie mają was już dość i waszego protestu. Wracajcie do domu. Alicja P., mieszkanka Ursynowa. Dziękujemy pani Alicjo, prosimy o